Ta, i proszę, moi mili, myślicie, że to jest em, coś zwykłego, a to jest niezwykłe. To jest sobie kajak mm, z napędem na pedały. To nie jest żart. <clears throat> Te oto magiczne pedały, e, jak widzicie, napędzają śrubę. Cena z tysiąca dziewięciuset dziewięćdziesięciu pięciu euro, teraz jedyne tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć. Oczywiście e, wygodne siedzenie, no bo na ryby trzeba pływać wygodnie. E, tu proszę bardzo, e, piękne e, stojaczki na, na wędeczki. No i jak to pływa? E, to jest ster, ster się wyciąga, a spod spodu, cholera, nie widać, pod spodem jest e, śruba, czy śruba, śruba, takie łapki się zakłada i one napędzają. Kolejne wejście na wędki. I tutaj macie mm, wersję, tak jak e, mówię, napędową. A tutaj, e, tu, tu jest do steru, tu jest ster jego. O, jest. Widzicie? A to, to jest jego śruba napędowa. Flup, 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 flup. <laughs> Ten kajaczek to jest e, Catch sto trzydzieści H. Bagażniczek. Nic dodać, nic ująć, moi mili. Śliczny sprzęcik. Mm, można zadać pytanie, na ile kilo. Oczywiście macie tu wszelkie instrukcje na nim powbijane. E, dożywotnia gwarancja. No i lekki przede wszystkim, prawda? Układ kierowania też jest lekki, więc ciekawie to wygląda.